W dniach siódmego i ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku odbyło się już piąte z kolei w historii powojennej Polski referendum. Dotyczyło ono przystąpienia naszego kraju do państw Unii Europejskiej. Na tak lub na nie mogli zagłosować uprawnieni obywatele w postawionym tylko jednym pytaniu. Czy wyraża pani, pan zgodę na przystąpienie Rzeczpospolitej Polskiej do Unii Europejskiej? Pierwszy raz referendum odbywało się przez dwa dni. To właśnie pierwszego dnia senator Jerzy Suchański wraz z rodziną zjawili się przed urnami wyborczymi, aby spełnić swój obywatelski obowiązek. Nie było tajemnicą, w jaki sposób głosował senator, gdyż jako energiczny polityk wiele działań oraz swojego zaangażowania poświęcił sprawie akcesji Polski do Unii Europejskiej. Zaangażował się on bez reszty w przedreferendalną kampanię reklamową. Dowodem tego były jedyne w Kielcach prywatne billboardy i wielkoformatowe tablice reklamowe ustawione w najruchliwszych punktach miasta, zachęcające do głosowania za wstąpieniem do Unii. Z podobizny senatora Suchańskiego umieszczonej na reklamach emanowało opanowanie i zdecydowanie. Miało to wywołać u odbiorcy poczucie zaufania i pewności przy podejmowaniu decyzji na tak i że jest ona najwłaściwszym wyborem w głosowaniu. Senator Jerzy Suchański nie ograniczył się wyłącznie do jednej metody przekonywania. Od października dwa tysiące drugiego roku do momentu ogłoszenia ciszy wyborczej uczestniczył również w prawie czterdziestu spotkaniach z uczniami szkół, miast i gmin województwa świętokrzyskiego. W ramach akcji Unia Europejska bliżej nas odwiedził szkoły między innymi w Jędrzejowie, Mierzawie, Nagłowicach, Kunowie, Żarczycach Dużych, Małogoszczy i innych miejscowościach, gdzie wyjaśniał i przybliżał aspekty akcesji naszego kraju do struktur unijnych. Spotkaniom z senatorem towarzyszyły wielokrotnie organizowane przez szkoły konkursy, prareferenda oraz uroczyste akademie, których głównym tematem była szeroko rozumiana integracja Polski z krajami Unii Europejskiej oraz prezentacja poszczególnych państw i kultur, zarówno krajów członkowskich, jak i kandydujących. Głównym celem tych spotkań było zapoznanie młodzieży z aktualną problematyką integracji europejskiej, szansami i możliwościami, jakie otwierają się przed Polską, a w szczególności przed młodzieżą w wyniku akcesji.
Musimy się wszyscy przygotować do tego, czy chcemy wejść do Unii Europejskiej i na jakich prawach i jakich zasadach. Ale przede wszystkim musimy wiedzieć, co tracimy, wchodząc do Unii Europejskiej, bo stracimy i co zyskamy, bo zyskamy, wchodząc do Unii Europejskiej. Musimy się poddać, poddać generalnie przepisom prawa, które będzie obowiązywało W całym, w całej Unii Europejskiej, czyli będzie prawem ponadnarodowym. Musimy się tam podporządkować, jeżeli chcemy tam być. Ale nie na kolanach, w żadnym wypadku nie na kolanach. Musi być to interes, jasny, twardy interes dla Polski.
W spotkaniach brali udział przedstawiciele władz powiatowych i gminnych, którzy aktywnie uczestniczyli w dyskusjach, prezentując szanse i potencjalne możliwości, jakie otwierają się przed gminami po przystąpieniu do Unii. Była to również niepowtarzalna okazja dla młodzieży i nauczycieli do bezpośredniej rozmowy i zadawania pytań przedstawicielom władzy samorządowej. Pytania dotyczyły głównie perspektyw, jakie otwierają się przed młodym pokoleniem w wyniku integracji Polski, możliwości studiowania na zachodnich uczelniach i podjęcia pracy w krajach wspólnoty. Pytano także o zdolności samorządów do efektywnego pozyskiwania i wydatkowania unijnych funduszy strukturalnych. Zainteresowanie budziły również aktualne problemy społeczno-gospodarcze, przed którymi stają gminy, a w szczególności niepokojące zjawisko bezrobocia, szerzące się głównie na terenach wiejskich ubóstwo oraz brak perspektyw dla młodzieży. Znaczna część pytań dotyczyła również i obaw oraz zagrożeń towarzyszących wstąpieniu do Unii Europejskiej, wielkości dopłat bezpośrednich, zasad zawierania kontraktów na skup płodów rolnych. Zadawane pytania odzwierciedlały obawy rodziców, którzy stanowią rolnicy i bezrobotni.
Młodzież jeszcze nie będzie mogła uczestniczyć w głosowaniu w sposób bezpośredni, ale mam nadzieję, że mając tak głęboką wiedzę, zachęcą swoich rodziców, zachęcą starsze siostry, braci, dziadków, babcie, sąsiadów do tego, aby poszli do urn wyborczych i aby siódmego i ósmego czerwca mogły, mogli się wypowiedzieć za nich, za tą młodzież, która dzisiaj zdobywa tą piękną wiedzę i miała okazję nią się pochwalić.
Senator Suchański uspokaja młodzież, twierdząc, że przez pierwsze lata członkostwa rolnicy jako jedyna grupa społeczna zyskają najwięcej, między innymi w formie dopłat bezpośrednich, dofinansowania rozwoju gospodarstw oraz ustabilizowania zasad produkcji zbytu i kontraktacji artykułów rolnych. Przyczyni się to do stabilizacji ich sytuacji ekonomicznej. Jest to tym samym szansa na przyspieszenie rozwoju wsi oraz możliwość pozyskania funduszy, których Polska samodzielnie nie byłaby w stanie wygospodarować przez najbliższe dziesięciolecia. Jerzy Suchański zwracał uwagę na podnoszenie poziomu edukacji młodzieży ze szczególnym uwzględnieniem nauki języków obcych, oprócz języka zachodniego, również języka rosyjskiego, obsługi komputera i umiejętności korzystania z najnowszych osiągnięć techniki, takich jak internet. Tematyka spotkań często odbiegała od zaplanowanego wcześniej scenariusza i dotyczyła również zasad funkcjonowania parlamentu, procesu legislacyjnego, demokracji, podstaw edukacji obywatelskiej oraz aktualnych problemów społeczno-gospodarczych odwiedzanych miejscowości.
Spotkania senatora z młodzieżą były okazją do dyskusji oraz poznania bieżącej sytuacji oświaty na terenach wiejskich. Bardzo często wizyta polityka w wiejskiej szkole stanowiła istotne wydarzenie w jej dotychczasowej historii. Świadectwem tego były słowa uznania dyrekcji i pedagogów. Podziękowania młodzieży i nauczycieli były wyrażane między innymi w postaci bukietów kwiatów, które senator otrzymywał, a następnie przekazywał pracownikom szkoły, najczęściej woźnej, sprzątaczce lub kucharce, osobom, których praca i zaangażowanie w funkcjonowanie placówki oświatowej nie zawsze jest dostrzeżona, a jest bardzo ważna. Ta indywidualna kampania reklamowa prowadzona przez polityka ziemi świętokrzyskiej senatora Jerzego Suchańskiego z pewnością przyczyniła się w województwie do zwiększenia frekwencji, która wyniosła pięćdziesiąt dwa procent. Akcja ta przyczyniła się również do przewagi oddanych głosów za przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej, gdzie ich stosunek na tak wyniósł siedemdziesiąt sześć procent do dwudziestu czterech procent oddanych na nie. Nie zabrakło przeciwników integracji z Unią, którzy swoje niezadowolenie wyrazili w specyficzny sposób. Wielomiesięczny trud i zaangażowanie całego zespołu współpracowników, ale przede wszystkim samego senatora, przyniosły pozytywny efekt i dużą satysfakcję. Zadowoleniu z wyniku referendum dał on wyraz szczerze dziękując wszystkim uczestnikom tego najważniejszego w historii Polski powszechnego głosowania.